Ale w sensie, że machniesz?
Tam w ogóle podobno nie ma programu żadnego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej Podlaskiemu Śniadaniu Mistrzów. Nazywam się Joanna Kozłowska i razem z Rafałem Dowgiertem jesteśmy przedstawicielami Fundacji Szamto odpowiedzialnej za to wydarzenie. Jest z nami również zastępca pana prezydenta miasta Białegostoku, pan Rafał Rudnicki. Spotykamy się już za półtora tygodnia, 22 czerwca w ogrodach Pałacu Branickich na już 17. edycji Podlaskiego Śniadania Mistrzów. Tym razem spotkamy się pod hasłem Drogowa Mapa Smaków. Ten tytuł edycji związany jest bezpośrednio z głównym partnerem tego wydarzenia, czyli Autofus Group Białystok. To jest firma, która nasze wydarzenie wspiera już od wielu lat, a tym razem postanowiła zaangażować się jeszcze bardziej i wiele elementów tej edycji wydarzenia opracowywaliśmy wspólnie. Jak właśnie nazwa edycji i założenia. Wystawcy, restauracje, kawiarnie, cukiernie wybrały sobie jeden kraj, który będą reprezentowały i którego przysmaków będziecie mogli spróbować na ich stoiskach. I tak pojawią się między innymi menu i dekoracje związane z Francją, Włochami, Niemcami, Wielką Brytanią, Stanami Zjednoczonymi. Będziemy mieli też stoiska azjatyckie, które nie będą reprezentowały poszczególnych krajów, ale swoim menu zabiorą Was na wycieczkę po całym tym kontynencie. Z dodatkowych atrakcji związanych z naszym partnerem Autofus Group w Białymstoku będziemy mieli też już tradycyjnie centralny punkt dekoracyjny, czyli ściankę do zdjęć, którą będzie wyjątkowe auto, bo będzie to zabytkowy Austin Mini 1000 z 1979 roku. Całym anturażem, także myślę, że będzie to bardzo ciekawe miejsce do zrobienia sobie pamiątkowych zdjęć. Będzie też sporo nowości, bo aż 1/3 wystawców, zarówno restauracyjnych, jak i producentów, to są nowe marki, nowe miejsca na mapie Białegostoku, które przy okazji Śniadania Mistrzów będziecie mieli okazję poznać. Kolejnym ważnym partnerem, jeśli nie najważniejszym, jest oczywiście miasto Białystok, które jako partner strategiczny praktycznie od początku wspiera Podlaskie Śniadanie Mistrzów.
Szanowni Państwo, po takiej apetycznej zapowiedzi ze strony pani Joanny nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić wszystkich białostoczan na kolejną edycję Podlaskiego Śniadania Mistrzów. Tym razem podczas Dni Miasta Białegostoku. Podlaskie Śniadanie Mistrzów jest wpisane w ich program, więc tym bardziej te trzy czerwcowe dni od 21 do 23 czerwca będą pełne atrakcji, pełne niespodzianek dla wszystkich białostoczan. I dlatego zapraszam w sobotę o godzinie 10 tutaj do ogrodów Pałacu Branickich, by przed koncertami, które też będą się odbywały tego dnia, spędzić miło czas w ogrodach, próbując, smakując tego wszystkiego, co oferują białostockie lokale gastronomiczne. Cieszę się, że będą tutaj reprezentowane w ciekawej formule całego świata tak naprawdę, więc cały świat w ogrodach Pałacu Branickich. Zapraszam raz jeszcze.
Jak co roku śniadanie to nie tylko kulinarne przygody, to też strefa animacji i zabaw dla starszych i młodszych. I w tym roku będzie z nami Epicentrum Nauki z eksperymentami dla małych i większych naukowców. Będą z nami też animatorzy niezawodnie, jak co roku, jak na każdej edycji z Ogarnij Bazę. Tu w Nietce będziemy prowadzili naukę łucznictwa i za to będzie odpowiedzialny AMM Archery. Ponadto pojawią się też wolontariusze ze schroniska ze swoimi czworonożnymi podopiecznymi. Można będzie przyjść, porozmawiać, być może znajdą się tam wasi przyszli domownicy. No i oczywiście strefa chilloutu, którą uświetni zmiana klimatu, a wszystko będzie też dostępne, przepraszam, dostępny będzie też namiot dla rodzica z dzieckiem, jak co roku, także zapraszamy serdecznie.
Jeszcze podsumowując, chciałabym wszystkich zaprosić na naszego Facebooka, gdzie już dzisiaj wystartują tradycyjne konkursy, jak przed każdą edycją zresztą, w których do wygrania będą zestawy prezentowe od naszych producentów i vouchery do stoisk naszych wystawców do zrealizowania podczas Podlaskiego Śniadania Mistrzów. I nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa jeszcze raz 22 czerwca od godziny 10 do 16, a raczej do ostatniego okruszka na Podlaskie Śniadanie Mistrzów w ogrodach Pałacu Branickich. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Tak.
Nie ma pytań. W związku z...
Ilu będzie w sumie wystawców?
O, jest pytanie.
32.
32, bo to nie usłyszałem po prostu.
Mhm.
Od 10 do 16 32 wystawców. Okej.
Od 10 do 16, ale do 16 jeszcze nigdy nie trwało, bo zawsze jest tyle ludzi, że wszystko zjedzą wcześniej.
A czy możemy Państwa prosić o zdjęcie, tylko już bez mikrofonów?
<laughs> Mhm, jasne.
Pytanie mikrofon.
No. Może.
Zabierz mnie tego stojaka.
Zakładaj kapelusz.
Nie, nie, lepiej nie nakładać tych rzeczy, bo to memiczne to jest.
No to może nie, bo to potem tak.
Jest mega ryzykowne.